Szanowni Państwo, witam Was w imieniu Mazowieckiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, pana starszego brygadiera Jarosława Nowosielskiego na tym rzeczywiście wyjątkowym wydarzeniu w skali kraju, w skali Europy. Będziemy tutaj symulować pożary, pożary wewnętrzne i pożary zewnętrzne w budynkach konstrukcji drewnianej. Jak bardzo ważne jest to wydarzenie, dodam tylko, że patronat honorowy nad tym, nad tą konferencją objął komendant główny Państwowej Straży Pożarnej.
Proces produkcji jest w pełni zautomatyzowany, jak najbardziej korzystamy z zdobyczy technologicznych i też cały czas ten proces staramy się rozwijać. I tu jest wielki plus tego, że my to możemy po prostu kontrolować.
Jest ze mną doktor Paweł Sulik z Instytutu Techniki Budowlanej, a my jesteśmy teraz przed domem, który za chwilę stanie w płomieniach, więc zanim to nastąpi, zajrzyjmy do środka i dowiedzmy się trochę więcej o tym domu.
Zapraszamy. Pamiętajmy, że to jest dom o konstrukcji drewnianej.
Dookoła mnie widzę mnóstwo czujników rozmieszczonych na ścianach, na różnych wysokościach. Widzę też na oknach, są też tutaj. Do czego one służą?
To są termopary, to są termopary, dzięki którym będziemy wiedzieli, jaka jest temperatura w pomieszczeniu. Pamiętajmy, że istotą tego całego eksperymentu jest weryfikacja zachowania budynku. Natomiast ludzie, którzy mieszkają, mogą bardzo różne materiały trzymać w domu, bo to są budynki mieszkalne. I stąd też jest taka potrzeba, żebyśmy wiedzieli, jakie temperatury będą w środku, żebyśmy mogli po prostu ocenić, czy to jest jeszcze bezpiecznie, a z drugiej strony, jaki to może być wpływ ewentualnie na naszą konstrukcję.
Kolega zakłada teraz odpowiedni strój, ponieważ będziemy rozpalali, mimo wszystko te zasady bezpieczeństwa rzeczywiście trzeba za, zachować. Y, użyjemy niewielkiej ilości, tam około dwustu mililitrów heptanu.
Prefabrykacja jest coraz bardziej popularna w Polsce, a budownictwo drewniane jest jednym z elementów tej prefabrykacji. Tym bardziej, że rośnie świadomość polskiego społeczeństwa i społeczeństw zachodnich w zakresie budownictwa ekologicznego i niskoenergetycznego. Budownictwo drewniane w stu procentach wpisuje się w te tendencje.
W Polsce cały czas brakuje mieszkań, mamy coraz większe problemy z siłą roboczą, coraz mniej jest wykwalifikowanych pracowników, a budownictwo prefabrykowane poza miejscem budowy to jest właśnie ta metoda, która pozwala po pierwsze przyspieszyć proces budowlany, po pierwsze poprawić jego jakość, a to razem wszystko wpisuje się w potrzeby polskiego społeczeństwa, polskiego budownictwa. Saint-Gobain jako globalny koncern światowy mamy doświadczenie, mamy wiedzę dotyczącą budownictwa prefabrykowanego dokładnie z całego świata i możemy się nią dzielić. Doszliśmy do wniosku no już dziesięć lat temu, że polski przemysł prefabrykacji, polski przemysł budownictwa szkieletowego potrzebuje mocnego partnera, a my takim jesteśmy, który ma zasoby, ma możliwości, aby wspierać to budownictwo w najlepszy możliwy sposób i stąd jesteśmy tutaj dzisiaj.
Szkielet drewniany e, zawiera w sobie elementy palne. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to technologia trudniejsza, aczkolwiek między innymi ten eksperyment ma na celu udowodnienia, że e, też w tej technologii bez kłopotu jesteśmy w stanie spełnić wymagania warunków technicznych, jeśli chodzi o odporność ogniową.